Nasypała, siano siła wodę, sad przykryła lodem, tupu, tupu śniegu, dzień, dzień, dzień na sanka, skrzyp, skrzyp, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka. Tupu, tupu śniegu, dzień, dzień, dzień na sanka, skrzyp, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka. Masło na obrony, mamy tu w kopciuszku, tańczy na okruszku, tupu, tupu śniegu, dzień, dzień, dzień na sanka, skrzyp, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka. Tupu, tupu śniegu, dzień, dzień, dzień na sanka, skrzyp, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka.
Trema.
Dzisiaj dzień wesoły, najprawdziwe święto. Babcie tak szczęśliwo, pięknie uśmiechnięto. Dziadek taki elegancki, pięknie babci, mojej babci, czyli całej żony. Dziś w przedszkolu panie lata, panie lata, panie lata, razem z babcią trwa zabawa, raz i dwa i trzy. Babciu droga, popatrz na mnie, popatrz na mnie, popatrz na mnie i rób to, co ja dokładnie, rób dziś to, co ja.
No tak, ładnie tańczy.
Chociaż nóżka taka I tak ciągle tańcowały, bo tak bardzo się kochały. A teraz wszystkim babciom hurra! Wszystkim babciom hurra! Niechaj w zdrowiu szczęściu wciąż żyją nam. Wszystkim babciom hurra! Wszystkim babciom hurra! Niechaj w zdrowiu szczęściu wciąż żyją nam. Smutek nie ogarnia i wszystkiego mam już dosyć. Mocno mnie przytuli, o to go nie trzeba prosić. Pomyślę o łakociach, zabrać coś upiecze. Muszę przyznać, te wypieki najwspanialsze są na świecie. Wyczaruję dla babuni suknię z krobelosy, na strasznie tęczy, splotę piękne włosy. Babciu droga, babciu, to wszystko dla ciebie. Babciu droga, babciu, bardzo kocham ciebie. Babciu droga, babciu, to wszystko dla ciebie. Babciu droga, babciu, bardzo kocham ciebie. Namaluję dziadusiowi rybę pełną rzekę, koszyk grzybów, działkę z dokiem, pieca na pociekę. Dziadziu drogi, dziadziu, to wszystko dla ciebie. Dziadziu drogi, dziadziu, bardzo kocham ciebie. Dziadziu drogi, dziadziu, to wszystko dla ciebie. Dziadziu drogi, dziadziu, bardzo kocham ciebie.
Waszego
Święta
takie
daje nam Wyznanie.
Kocham was z całego
Serca,
kochać
nigdy nie przestanę. Chyba idę się
Zaraz pójdę teraz.
Kochają babci i tato po sobie zimową koleczkę na Bałwanki się cieszą, o tak, właśnie tak. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki to my właśnie my. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki to my właśnie my. Na głowach kwiatuszki, cegiełki śpią oczka, same gruszki, zimową koleczkę na gra. Bałwanki się cieszą, o tak, właśnie tak. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki to my właśnie my. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki to my właśnie my. Na chwilę wychodzę od przedszkola, lecz ta muzyka do tańca znów woła. Zimową koleczkę na sopla wiatr. Bałwanki się cieszą, o tak, właśnie tak. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki to my właśnie my. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki to my właśnie my.
Brawo. Teraz życzenia. Dziś dla babci słońce
I dla dziadziusia.
i całuski Życzenia
Wnuczek składa
i piosenki
i śpiewa wnusia.
Aby babcia i dziadek w zdrowiu
Żyli,
aby uśmiech
dla nas mieli w każdej wolnej chwili.
Dziękujemy bardzo dzieciom, myślę, że się podobało. To są takie pierwsze występy. Bardzo się starały, trochę siedzą, trochę leżą. Wstają. A teraz laureczki dla wszystkich. Dzieci, teraz jeszcze macie dla babci, dla dziadków prezenciki za chwilkę. Ale poczekaj, Jadaszko. Musicie troszkę wytrzymać.
Jeszcze chwileczkę, dzieciaczki, wytrzymajcie. Jeszcze.